Siemano mordy, ja jestem Dorian, mam 15 lat, mam 16 koła na arenie, kilka rozegranych turniejów. Jestem w trio z Fragerem, supportem, gram wszystkie turnieje, nie odpuszczam oraz gram do końca. Czego wymagam? Że wymagam IGL-a, najlepiej zgranego duo, dobre tarpowanie, dobre komsy, grają do końca, nie odpuszczają, nie zrzucają winy na nikogo innego. Ja się dostosuję, bylebyście byli zgrani. No i co? To chyba tyle. Może pokażę teraz, jak w gierce gram na 70 pingu. O osiągnięcia na koncie. Wagery, 200 dolków, Atlantisy. Co tam jeszcze? Trochę PR, jakieś tam topki z Kaszkapa. Mój nick macie tutaj. Jestem stricte graczem. Stricte graczem. Brakuje mi słowa. No, staram się już rozwijać, nie? Nie będę siedział w boksie, jak się bijemy z gośćmi, będę się starał na nich wychodzić. Żeby też jak najwięcej się uczyć z każdej naszej gry. Jak będziecie chcieli, to po każdej przegranej gierce, znaczy po całym turnieju lub czymś takim, możemy iść przeanalizować wszystkie gierki, które przegraliśmy, przez co przegraliśmy i tak dalej.
Wyobraź sobie świat pełen muzyki bez limitu pomijania i względu na reklamy. To wszystko jest w twoim zasięgu dzięki Pomijaj bez ograniczeń na dowolnym urządzeniu i zapomnij o utworach, których nie chcesz słuchać.
Na początek zagramy 1v1 i powiemy sobie nawzajem, co musimy poprawić u siebie. To chyba tyle.
Spędzaj więcej czasu z ulubioną muzyką.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.
Zbieraj playlisty do odtwarzania w trybie.